Let's go!
Akcja Marwitalizacja.
What's that?
Jego wyzwanie, jej trening.
You say.
To jest twoje Bikini Challenge.
Cześć dziewczyny. Macie już jakieś plany na wakacje?
Mam nadzieję, że to ty przygotowałeś dla nas jakiś plan.
Jasne, i to jak zwykle najlepszy. Sześciotygodniowy Bikini Challenge. Ćwiczcie regularnie, a ja co tydzień będę wam podnosił poprzeczkę. Nagrody od Marwit czekają. Podejmujesz się poprowadzić dziewczyny do wyzwania?
Jasne, już nie mogę się doczekać.
To zacznijmy od podstaw. Nogi i płaski brzuch. Jestem ciekaw, jaki masz na to patent.
Dziewczyny, zaczynamy od wykroków. To idealne ćwiczenie na wzmocnienie nóg oraz pośladków. Ćwiczenie wykonujemy przez 60 sekund, potem 30 sekund przerwy i tak w trzech seriach. Dobrze wykonane ćwiczenie wygląda następująco. Wykrok, plecy proste, kolano z przodu nad kostką i schodzimy jak najniżej w dół. Pamiętajcie, nie pochylajcie się do przodu, tylko schodzimy najniżej dół, do dołu. To bardzo ważne. Ćwiczenie wykonujemy na zasadzie przeskoków. I przechodzimy teraz do kolejnego ćwiczenia. Wznosy bioder z uniesionymi nogami. Ćwiczenie bardzo dobrze wzmacnia brzuch. Kładziemy się na plecach, ręce wzdłuż ciała, proste nogi i unosimy biodra do góry. Pamiętajcie, by biodra opuszczać delikatnie.
Mamy parę do działania.
Ćwiczenie wykonujemy przez cały tydzień, a w kolejnym tygodniu dodamy kolejne ćwiczenie. Pamiętajcie też o diecie. Teraz zapraszam Was na stronę marwit.pl, gdzie znajdziecie porady naszej pani dietetyk.
I jak się ćwiczyło? Dziewczyny dadzą radę?
No jasne, dziewczyny zawsze dają radę. Ale przydałaby się jeszcze jakaś nagroda.
Okej, w ramach motywacji mam dla was konkurs. Wasze zadanie. Pokażcie, jak ćwiczycie. Prześlijcie 30-sekundowy film ze swojego codziennego treningu. Najlepsze nagrodzimy. Czekamy do końca tygodnia.
Szczegóły konkursu, zasady diety i dokładny plan treningowy znajdziesz na marwit.pl.